To pokaż.
Wszystko. Mów, dajesz umbana czy...
No to pokaż woda.
No mamy woda.
A ty masz woda?
To pokaż. Nie ma woda.
A ty masz woda?
Po co mi?
No to bez woda nie ma dowoda.
Właśnie, no to bez woda nie ma dowoda.
No to... No ale ja to widziałem i ja nie muszę ci pokazać woda.
To patrz, obejrzyj sobie mój kanał w tym momencie.
A poza tym nie muszę ci wyjaśnić żadnego bana i dziękuję.
Dobra, jebać.
To patrz, obejrzyj sobie mój kanał w tym momencie.
No i no.
No i zobacz sobie. Tyle ludzi będzie się z siebie śmiało. Patryczku, mały.
Okej.
Dawaj umbana. Albo idziemy do właściciela z tym.
Proszę bardzo.
No dobra.
Bana dostał odpowiednio i tyle.
Nie, nie dostał odpowiedniego bana.
Dostał.
Ale ty w ogóle znasz zasady.
Dostał za Luther, ale dostał za Luther P bana.
Ale znasz zasady roleplayu. Znasz czy nie znasz? Powiedz mi.
Nic no.
Tak? To powiedz mi na początku, co to jest Power Gaming i odmutuj mojego kolegę.
Sam się zmutował i nie będę ci odpowiadał na żadne pytania, bo nie muszę.
Nie musisz. Aha, no.
No tak, bo ty już się właśnie się wymądrzasz.
No, ja się wymądrzam. Dobra, no to ty jesteś administratorem.
Tak. I jestem administratorem.
Junior, jesteś tylko junior administratorem, możesz chuja, tak praktycznie.
No i tak, no i mogę.
No, ale mogę, no, ale mogę, no kurwa, nie wymądrzaj się tam.
No mogę. No ale...
Gówno możesz.
No to do widzenia i to się wyrzucam rządowego, bo nie przeczytałeś regulaminu rządowego.
Dobra, to wyrzucaj i zobacz sobie mój kanał.
Do widzenia.